Jako pierwsza, za nią wszyscy, łapiemy się za bioderka, jeden drugiego, pociąg, robimy pociąg, pociąg, pociąg robimy, jeden drugiego łapie, tak, pięknie.
All around, children playing, having fun. It's the season of love and understanding.
I kursujemy.
Merry Christmas, everyone.
I w lewo, ostrożnie, pomalutku.
Time for parties and celebration.
Zapraszamy mamusię, babcię, dziadków.
People dancing all night long.
No, lokomotywa musi żwawiej troszeczkę ruszać się.
Time for singing and exchanging kisses.
Jedziemy, jedziemy żwawiej. I raz, i dwa, i trzy.
Time for singing Christmas songs.
I tam między krzesełka jedziemy. Jeden za drugim.
We're gonna have a party tonight. I'm gonna find the girl underneath the mistletoe and kiss by candlelight.
I śpiewamy.
Room is ready, record is playing all the old songs we love to hear.
I tańczymy.
Oh, I wish that every day was Christmas. What a nice way to spend the year.
I wracamy tutaj pod scenę. Szybszy, jeszcze szybsze coś. Jeszcze coś szybszego, żwawszego. Bo już... O, co to jest?
Pa, para, pa, pa.
A tytuł?
Nie pamiętam, ale ja to znam.
A zespół? Skaldowie. I uwaga, rączki do góry! I machamy! Wszyscy machają rączkami. I uwaga, w prawo i idziemy, w prawo. I w drugą stronę. I idziemy. I machamy. I w prawo. I w drugą stronę. I wracamy. I do siebie. Uwaga, obracamy się. Ostrożnie, żeby się coś nie stało. Proszę bardzo. Lena, proszę bardzo. A moi kochani, a wiecie, ile Mikołaj ma elfów? Ile?
Jak się nie mylę, to zaokrąglenie do tysiąca.
Eee, bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Dobrze, no to dostaniesz nagrodę. Tysiąc elfów pracuje dla świętego Mikołaja. A powiedzcie mi, co jest napojem elfów? Co piją elfy, kiedy zmarzną i ciężko pracują? Co piją?
Gorąca czekolada?
Gorąca czekolada?
Gorącą czekoladę, no oczywiście, że gorącą czekoladę. A propos, gorąca czekolada jest również na stoisku gastronomicznym Stajni Podkowa. Zapraszamy na wspaniałą, gorącą czekoladę. Miko! Nie słychać was. Chyba was Mikołaj nie usłyszy. Jeszcze raz, dobrze? Trzy, cztery. Miko! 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 Już niech wjeżdża do nas Mikołaj. Zaraz zobaczymy, moi kochani, czy on tutaj do nas wjedzie, czy nie wjedzie. Do nas. Ostrożnie, ba- koń mi przyjechał. Zróbmy miejsce i bardzo proszę uważać, bo konie to są żywe stworzenia. Ostrożnie, szeroko, szeroko. Pięknie, zobaczcie. Niesamowite. To co, przywitamy jeszcze dalej troszeczkę. Jeszcze troszkę dalej może. Damy radę troszkę dalej? Szerzej. Prosimy o zrobienie miejsca, moi drodzy, szerzej. Szerzej, szerzej, szerzej. Dzień dobry. Dobrze. Słuchajcie, przywitamy Mikołaja. Powiedzmy mu dzień dobry. Trzy, cztery. Dzień. Oj, święty Mikołaju, powiedz nam, skąd ty do nas przybywasz?
Z dalekiego kraju przybywam z moimi elfami.
A ile tych elfów masz?
Oj, dużo, ale dzisiaj tylko dwa najgrzeczniejsze ze mną są.
Święty Mikołaju, a czy te elfy już wypiły gorącą czekoladę, żeby się pokrzepić?
Oczywiście, że tak.
Hmm, a powiedz, dlaczego przyjechałeś do Raciborza, do tych wspaniałych, grzecznych dzieci?
Bo lubię spełniać marzenia grzecznych dzieci, ale nie tylko.
A kogo jeszcze?
Dorosłych też.
Jak tylko są grzeczni, tak? No to pięknie. E, a powiedz nam, powiedz nam, Mikołaju, jak z tymi prezentami jest? Czy ty już dzisiaj roznosiłeś, czy jeszcze nie roznosiłeś? Jak to jest? Bo to różnie by mówią na ten temat.
Oczywiście pracujemy dzisiaj już od rana. Może niektórzy już prezenty od nas dostali. A
Będę ja wajo zaprosił, wajuszka w koszyczku nosił, co by Mi odpuścił, czego ja się wczoraj wieczór dopuścił. Co by mi odpuścił, czego ja się wczoraj wieczór dopuścił.
Dobry wieczór Państwu. Przywitaliśmy Was melodią z Beskidu Śląskiego u Kowala Kuźnia Murowana.
Witajcie.
Na chwileczkę jeszcze w tym Beskidzie Śląskim zostaniemy. Yy, Zaś
Janice trawę siedzę, kosa mu kosić nie chcę, trawa się ogiwa, Janice siedzi bo słoneczko wysoko jest, trawa się ogiwa, Janice siedzi bo słoneczko wysoko jest.